Witajcie! Ramzan Kadyrow, przywódca Czeczenii wspierający Rosję podczas inwazji na Ukrainę, pochwalił się nowym zakupem, który wesprzeć ma rosyjskich żołnierzy i już niedługo na front pojedzie 8 chińskich samochodów opancerzonych Tiger, które będą pierwszym sprzętem wojskowym z Chin, który pojawi się na Ukrainie. Zdjęcia i nagrania przedstawiające nową dostawę sprzętu wojskowego, w tym samochodów opancerzonych i ciężarówek, zostały opublikowane przez Kadyrowa na jego koncie w serwisie VKontakte, czyli rosyjskim odpowiedniku Facebooka. Natomiast twitterowy profil Ukraine Weapons Tracker, zajmujący się monitorowaniem broni wykorzystywanej na Ukrainie, dostrzegł na nich 8 pojazdów Tiger chińskiej produkcji. Pojazdy Tiger produkowane są od 2010 roku. Choć pierwszy publiczny pokaz samochodów odbył się 2 lata później podczas francuskich targów Eurosatory 2012 w Paryżu, a Kadyrow zakupił wersję eksportową, która wykorzystywana jest przez Bahamy, Boliwię i Somalię. Pojazdy wyposażono w silnik wysokoprężny o mocy 130 koni mechanicznych, który umożliwia rozwinięcie prędkości do 110 km na godzinę po płaskim terenie. Natomiast napęd 4x4 pozwala na zachowanie dużej mobilności w terenie. Choć warto pamiętać, że pokonanie większych przeszkód terenowych będzie stanowiło duże wyzwanie, a co za tym idzie, samochód nie będzie tak sprawny jak gąsienicowy transporter opancerzony. Tiger jest w stanie pokonywać zbocza o nachyleniu 40 stopni z pełnym obciążeniem, pokonywać przeszkody wodne o głębokości 80 cm, a jego zasięg szacowany jest na 600 km. Pojazdy Tiger służą przede wszystkim do szybkiego transportu żołnierzy. Samochody są w stanie przewozić do 9 w pełni wyposażonych żołnierzy piechoty, a we wnętrzu znajdują się 2 siedzenia na przodzie DLA dowódcy i kierowcy, 3 siedzenia z tyłu w otwartym przedziale wojskowym i 2 boczne koje DLA 6 dodatkowych żołnierzy oraz schowki poniżej i 4 małe kuloodporne okna wyposażone w otwór strzelniczy. Ochronę zapewnia opancerzony kadłub ze stali pancernej zdolnej wytrzymać wybuch granatu odłamkowego lub ostrzał z broni ręcznej kalibru 7,62 mm, jednakże pojazdy nie mają dodatkowej ochrony przed minami oraz improwizowanymi ładunkami wybuchowymi. Chińskie samochody opancerzone dysponują również podstawowym uzbrojeniem, które w zależności od konfiguracji składa się z obrotowej wieży przystosowanej do obsługi karabinu maszynowego kalibru 7,62 lub 12,7 mm albo granatnika automatycznego kalibru 30 mm. Standardowe wyposażenie obejmuje również wyciągarkę zamontowaną z przodu pojazdu, jedno koło zapasowe z tyłu przedziału wojskowego, system transmisji danych, kamery, sprzęt noktowizyjny, sprzęt komunikacyjny oraz reflektory i 4 lampy błyskowe w różnych kolorach.
Biorąc pod uwagę tę konfigurację i kiepską ochronę przed ładunkami wybuchowymi, pojazd nie sprawdzi się podczas działań stricte ofensywnych i jego głównym zadaniem będzie co najwyżej szybki transport żołnierzy lub ich ewakuacja. Nie wiadomo, czy to jedyna partia samochodów opancerzonych z Chin, która trafi w ręce Rosji. Czy też może w przyszłości pojawi się ich więcej, ale warto zauważyć, że to pierwszy sprzęt wojskowy z państwa środka, jaki zostanie wykorzystany w wojnie na Ukrainie. Co prawda Rosja nie zdecydowała się na bezpośredni zakup sprzętu z Chin, który zostanie użyty przeciwko Ukraińcom, ale nie jest tajemnicą, że Kadyrow i wojska Czeczenii wspierają armię rosyjską podczas inwazji. Warto pamiętać, że zarówno Ukraińcy, jak i Rosjanie wykorzystują podczas działań wojennych drony chińskiej firmy Dejo, ale są to bezzałogowce cywilne, które kupić można w internecie czy dobrze zaopatrzonych elektromarketach. Pojazdy Tiger to sprzęt przeznaczony stricte do działań wojskowych, choć w niektórych modyfikacjach może też być wykorzystywany przez siły porządkowe, np. podczas zamieszek do transportu funkcjonariuszy policji. Dziękuję serdecznie za obejrzenie. Jeżeli film się podobał, zostaw kciuka w górę i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Do usłyszenia.